Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, zadzieram kiece i lecę. Karaiby dzisiaj, Saint Lucia, dopłynęliśmy, jesteśmy, jest przepięknie, raj na ziemi. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam chociaż odrobinkę tej wyspy, dlatego że mamy tutaj tylko kilka godzin. Zadzieram kiece i lecimy. I jesteśmy, kochani, jesteśmy na Karaibach. Wysiedliśmy Saint Lucia dzisiaj, 9 rano, z lekkim opóźnieniem, ale już wybiegamy. Jest piękna pogoda, troszkę zachmurzona, ale może i lepiej. To jest nasz statek. Zadzieram kiece i lecimy. Po wyjściu ze statku przechodzimy szybko przez port i idziemy odkrywać kolejny, dla mnie już 80. piękny kraj. Już zostawiamy za nami statek, kochani, i idziemy szukać najpierw banku, a właściwie bankomatu, żeby wypłacić jakieś karaibskie dolary. Już jest muza, już jest Caribbean vibe, już jest dobrze, jest tak strasznie gorąco. Słuchajcie, Saint Lucia, jesteśmy w Castries, w stolicy, a będziemy zmierzać na południe wyspy. Chcemy zobaczyć jakieś plaże, jakieś wodospady, góry, las deszczowy. Mam nadzieję, że wszystko nam się to uda. Ale na początek szybki spacer po mieście. Karaibski klimat 100%. Wsiadamy w busa i za 4 dolce jedziemy na południe wyspy. Po drodze już jest pięknie. Saint Lucia jest bardzo zieloną wyspą, pokrytą lasem deszczowym, palmami i plantacjami bananów. A miasteczka typowe dla wysp karaibskich. Kolorowe domki, wąskie uliczki i mieszkańcy, którzy wydają się wiecznie tańczyć i po prostu nic nie robić. Po drodze mijamy też dwa najważniejsze na wyspie szczyty. To swego rodzaju wizytówka wyspy. Dwa pitony, czyli Grand Piton i Petit Piton. Można je znaleźć nawet na fladze tego pięknego kraju.
Dojechaliśmy do lasu. Słuchajcie, Saint Lucia słynie z tego, że jest tutaj przepiękny las deszczowy, góry, piękne widoki, no i oczywiście piękne plaże, jak to na Karaibach. Więc zaczynamy tutaj od lasu deszczowego właśnie. Idziemy zobaczyć wodospad, w którym podobno jest ciepła woda. Zobaczymy, na ile ciepła. Dojechaliśmy tutaj autobusem, takim normalnym, lokalnym, a potem taksówką. O tym i o kosztach Wam jeszcze opowiem. A teraz czas na kąpiel w wodospadzie. No i jest, kochani, wodospad. Wodospad jest malutki i taki, no, nic szczególnego, ale jest coś szczególnego właśnie, mianowicie to, że woda, która leci z tego wodospadu, jest gorąca. Nie jest nawet ciepła, jest gorąca, także to jest w ogóle sztos. Ja miałam zamiar nie wchodzić z głową do wody, żeby zrobić dalej filmy i żeby wyglądać jak człowiek, ale nie mogłam się powstrzymać. Tutaj jest ciepła woda w tych basenach, a z góry leci zupełnie gorąca, wokół jest las, palmy. Pięknie. Magia lasu deszczowego. Ja, jak wiecie, mieszkałam ponad rok w Kostaryce i kiedy trafiam w taki klimat, przypomina mi się ten właśnie czas, kiedy po lesie deszczowym spacerowałam i biegałam każdego dnia. Przepięknie tutaj. Wodospad bardzo ładny, kochani, bardzo. Znaczy najładniejsza ta przyroda wokół, te kwiaty i palmy i bananowce, naprawdę sztos. Teraz jesteśmy na plaży, która też jest bardzo urocza. Tam jest jedna z tych najważniejszych na wyspie gór. Plaża bardzo ładna i taka pusta, bardzo naturalna, wokół dużo drzew. Jest jakiś bar, tam na końcu my nawet tam się nie pakujemy, tam jest kilka osób, natomiast tutaj jest pusto. Ja spróbuję teraz jeszcze wejść pod wodę, wezmę ze sobą też kamerę, może uda mi się pokazać Wam jakieś rafy. Trochę nam się zmieniła pogoda i tak się zrobiło pochmurnie, więc może to wszystko nie wygląda aż tak wow, ale nadal jest bardzo, bardzo ładnie. Zadzieram kiecę i lecimy.
You say, take me on a treasure hunt. I Long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too, too. Later it comes later, dear, for many of us. I promise you that we learn through the wrongs, and even the rough can be sweet. Just close your eyes and know beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too.
Wychodzę z wody i lecimy dalej. Czas zobaczyć miasteczko, a po drodze czekają na nas przygody. Mamy po drodze atrakcję, wymyśliłam sobie drogę przez las, żeby wrócić do miasta. I wszędzie są krowy i ogólnie to mam lekki stres, bo no, jakby taka chciała nas skrzywdzić, to by chyba dała radę. Wow, okej, I'm leaving. Krowy zostawiamy za sobą, ale zwierzęta jeszcze będą nam dzisiaj towarzyszyć. A teraz po drodze do wioski podziwiamy piękną zieleń tego miejsca, wszechobecne bananowce i egzotyczne kwiaty. Jest naprawdę pięknie. Wróciliśmy, kochani, wróciliśmy na statek. Saint Lucia przepiękna. Chcę Wam jeszcze kilka zdań powiedzieć i jeszcze nie uciekajcie, bo jeszcze Wam pokażę jedno miasteczko, gdzie trafiliśmy na koniec. Zaprzyjaźniliśmy się z mieszkańcami, od razu było cudownie. W ogóle mieszkańcy tej wyspy to jest jeden ogromny plus. Ja zawsze mówię, że dla mnie to, jak ludzie się odnoszą do turystów i jak są nastawieni w ogóle do życia, to jest dla mnie ogromny jakby Ogromny aspekt danego miejsca, więc tutaj było cudownie, byli przemili, przesympatyczni, mówią wszyscy oczywiście po angielsku, ale takim karaibskim angielskim, więc dla mnie to jest bardzo trudne do zrozumienia. Tak czy inaczej było pięknie, więc zaraz Wam jeszcze pokażę to miasteczko, ale chciałam Wam podsumować bardzo króciutko logistykę i koszty, bo wiem, że wielu z Was, myśląc o wyjeździe na statek, zastanawia się, jak to zorganizować, żeby cokolwiek zobaczyć. No więc można oczywiście wykupić wycieczkę, w tym wypadku od Costy Cruise, czy tam od któregokolwiek z operatorów, z którym jesteście na statku. To jest opcja najdroższa zwykle. Można wykupić wycieczkę po wyjściu ze statku i zwykle tam są różne firmy, które oferują wycieczki. Można też zamówić sobie samochód z kierowcą, to znaczy po prostu taksówkę, można ją podzielić z kimś innym, bo wiadomo, na statku poznaje się ludzi, więc jest to też opcja. A można, tak jak my, jak zwykle, autobusem po prostu lokalnym. Wtedy zobaczy się oczywiście mniej, dlatego że no wiadomo, autobus się nie zatrzyma wszędzie, gdzie chcemy i tak dalej. No i traci się więcej czasu. Tylko że za autobus my zapłaciliśmy wczoraj 4 dolary za osobę w jedną stronę, natomiast za taksówki no, to jest już wtedy od 80 do 150 nawet dolarów na przykład, żeby sobie tak gdzieś tam pojeździć trochę po wyspie, więc no wasza decyzja. My widzieliśmy niewiele, muszę przyznać. Trochę nam ta logistyka siadła dzisiaj, dlatego że porównując z naszym ostatnim rejsem, jak byliśmy na Dominice, w Granadzie, gdzieś tam, to mam wrażenie, że widzieliśmy dużo więcej, mimo że też autobusami. A tutaj bardzo są duże odległości, te autobusy jeżdżą bardzo rzadko, więc to nie było łatwe. Tak czy inaczej, mamy taki malutki przedsmak San Luci i ja naprawdę bym chciała bardzo tutaj wrócić, bo bardzo mi się podobało. Plaże są przepiękne, roślinność jest niesamowita, ludzie są cudowni. Zaraz Wam pokażę to miasteczko, które po prostu dla mnie wow, ja bym bardzo chciała tam się zatrzymać na przykład, bo to są moje klimaty, bo jest mega lokalnie, mega wśród ludzi, wiecie, takich prawdziwych, nie ma turystów prawie, a jednocześnie są przecudowne góry i plaże wokół, także opcja idealna. Jeżeli chodzi o ceny na miejscu, nic nie kupowaliśmy, żadnych pamiątek, kupiliśmy sobie magnesik za, nie wiem, tam chyba 2 dolary i 2 dolary amerykańskie i wypiliśmy po piwie lokalnym, żeby spróbować i to piwo też kosztowało chyba w barze 2 dolary, także tak, no względnie jak na Karaiby. No bardzo drogie są taksówki, autobusy są bardzo tanie, bo jeżeli za 4 dolary można przejechać, jechaliśmy ponad godzinę tym autobusem, godzinę półtorej prawie, więc są bardzo tanie. No i właściwie o jedzeniu Wam nie powiem, było trochę jedzenia takiego lokalnego, to też są bardzo małe pieniądze, natomiast jeżeli chodzi o restaurację i tak dalej, to nie mam pojęcia. Ale no, tak jak powiedziałam, Saint Lucia bardzo na plus i zdecydowanie chciałabym tam jeszcze kiedyś wrócić. A z Wami się teraz będę żegnać, pokażę Wam jeszcze to miasteczko, opowiem jeszcze troszkę o nim. Żegnam się i my płyniemy już dalej i będziemy, no dobra, powiem Wam. Kolejny przystanek Republika Dominikana. Zacieram kiece i lecę, Kamila Zawłocka. Ściskam Was, buziaki, pa.
A teraz pokażę Wam najfajniejsze miejsce, które widzieliśmy na Saint Lucia. Soufriere to miasteczko rybackie, niewielkie, ale za to kolorowe i pięknie położone wśród gór i cudnych plaż. Ale najwspanialsi są tutaj mieszkańcy. Uśmiechnięci, życzliwi, otwarci. Poznaliśmy wiele osób i usłyszeliśmy historie o życiu tutaj, o świętach, o trudach i radościach. Tak, tak, spróbowaliśmy też lokalnego piwa. Jeżeli film Wam się podoba, zostawcie subskrypcję i komentarz. Będę bardzo wdzięczna. Podoba Wam się taki lokalny klimat? Wolelibyście takie wakacje, czy jednak w hotelu All Inclusive? Nam podobało się bardzo. Saint Lucia, jesteś piękna. Wrócimy tu jeszcze. A teraz jedziemy już. Wracamy na nasz statek i z kieliszkiem wina w dłoni pożegnamy to piękne miejsce. Zadzieram kiece i lecę. Kamila Zawłocka. Dzięki serdeczne. Szczęśliwego nowego roku. Ściskam Was, pozdrawiam. Pa.